Serdecznie się z Państwem witam. dziewiętnastego październik dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Proszę Państwa, jestem przy kolejnej marnej rodzinie. Och, wzięły syrop. Co za ulga. Jak ona się prezentuje. Jak u niej jest z pokarmem. No niestety to muszę sprawdzić, jak to wygląda. I drodzy Państwo, co ja zauważyłem w mojej pasiece, to zauważyłem, że nie zauważyłem zaleszczotków. Hmm. Od nich, od nich powinno się tu roić, skoro nie używam chemii. To jest najsłabsza moja rodzina. To jest najsłabsza moja rodzina ze zimy, gdzie jeszcze w dodatku na wiosnę padła matka. No niestety tą rodzinę na pewno gnębi jakiś patogen, skoro się nie rozwija. Nie dała rady rozwinąć. No coś tych pszczółek siedzi w ulu. Zobaczymy. Także ta rodzina jest przewidziana do leczenia na przyszły rok jaskółczym zielem. No niestety w tym roku nie byłem w stanie tego uczynić. To upadek, to żmija, to inne wydarzenia i w tym przeszkodziły. No i znów ta rodzina pszczela puściła zapach jadu pszczelego. No tu jest fajnie do tej pory i nie jest tak źle od strony pszczół, bo coś tych pszczół jest. To znaczy ta ramka letka, ale jest i czerw. Czerw zasklepiony, otwartego nie widzę. Pszczoły noszą pyłek.
I co tu jest? Tak, typowo pszczoły zostawiły były miejsce tak jak na kłąb. I zobaczymy, co jest pierwsz, na pierwszej ramce. O, pierwsza ramka dobrze wypełniona. No niestety na tych dwóch ramkach wyjedzonych będzie tak centrum kłębu. No są dość mocno podjedzone. Można by im jeszcze tu tylko podlać syropu, bo ogólna pula pokarmu jest mała, bo jest mało ramek. I także ta rodzina naprawdę się wyrobiła. Drodzy Państwo. No i co się stało? Zgubiłem gwoździa. No i tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.